Jak późne jedzenie wpływa na organizm?
Moja droga, wieczorne jedzenie uruchamia w organizmie duży wysiłek. Wydzielanie insuliny, wzrost temperatury ciała utrudnia wejście w głęboki sen, intensywną pracę układu pokarmowego. Tymczasem noc to czas, w którym organizm powinien przełączyć się na zupełnie inny tryb naprawy i regeneracji. Podczas głębokiego snu zachodzą procesy, które trudno nadrobić w ciągu dnia. Wydziela się melatonina, która nie tylko reguluje sen, ale działa jak silny antyoksydant i wspiera układ odpornościowy. Produkuje się somatotropina, czyli hormon wzrostu odpowiedzialny za odbudowę tkanek, mięśni i kości. Aktywuje się leptyna, która reguluje uczucie sytości i pomaga utrzymać prawidłową masę ciała. Spada poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, dzięki czemu organizm resetuje układ nerwowy. A w wątrobie włączają się procesy detoksykacji, a mózg w fazie głębokiego snu dosłownie czyści się z toksyn dzięki tak zwanemu układowi limfatycznemu. Jeśli żołądek w tym czasie jest zajęty trawieniem, część tych mechanizmów nie włącza się lub działa mniej efektywnie. Nocne posiłki to dla ciała sygnał: najpierw jedzenie, regeneracja później. Efekt: gorszy sen, słabsza odporność, spowolniona naprawa tkanek, a przy regularnych późnych posiłkach większe ryzyko problemów metabolicznych. Ciekawostką jest też to, że gdy organizm uczy się trawić nocą, zaburza naturalny rytm dobowy. Mózg zaczyna rejestrować, że wieczorem nadal jest aktywny czas, a to sprzyja bezsenności, wahaniom nastroju i większej podatności na stres. Dlatego zaleca się, aby ostatni większy posiłek jeść najpóźniej dwie trzy godziny przed snem. Daje to ciału szansę, by w nocy w pełni włączyło swoje naprawcze oprogramowanie.